Cześć, dzisiaj niezwykle ekscytujący dla mnie odcinek. Kuchnia Lidla postawiła mi challenge. Mam przygotować, uwaga, dwa shake'i. Shake odchudzający w 60 sekund i shake detox w 30 sekund. Ciekawe, czy sobie poradzę. Zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy od tego pierwszego. Dobra, stanę już sobie na pozycji, żeby było bezpieczniej. I ściągnę pokrywę, żeby zaoszczędzić czas. No dobra. Jesteście gotowi? Odliczajcie. 60 sekund. Do mojego shake'a używam szpinaku. Jest on już wcześniej umyty, więc trafia tutaj szklanka. Ma być to koktajl niesamowicie pożywny, więc ma zapewnić mi dużo, dużo błonnika na cały dzień. Dodam jeszcze nasiona chia, dla słodyczy banan i doda dodatkowo kremowy smak. Chcę, żeby ten shake był czekoladowy, więc sięgam po kakao. 2 łyżki kakao. Dokładną listę składników znajdziecie w opisie filmu poniżej. Dobra, kakao. I na sam koniec napój migdałowy. Z powodzeniem zastąpicie go dowolnym mlekiem roślinnym lub innym. Może to też być jogurt. Dobra, teraz wystarczy, że wszystko zmiksuję. Bank, gotowe. Teraz jeszcze przeleję do szklanki. I gotowe. Zdążyłam? No i teraz ekipa podkręciła mi tempo 30 sekund na shake detox. Może najpierw opowiem o tym produkcie. Używam do niego takiego szotu imbirowego. Powstaje on z soku tłoczonego z imbiru i z cytryny. Nie jest to koncentrat. No dobra, przygotuję sobie składniki, żeby zaoszczędzić ten czas. Dodaję tutaj imbir i jabłko. Dosłownie 3 składniki, ale ich połączenie sprawi, że nabierzecie odpowiedniej sylwetki. Dobra, zaczynamy. Odliczacie? Start. Jarmuż. Jabłko zostawiam ze skórką, bo w niej jest błonnik. Oczywiście wcześniej było dobrze umyte. Wszystko trafia do rozdrabniacza. Pamiętajcie, aby dobrze wstrząsnąć puszką przed użyciem. Ja to zrobiłam odpowiednio wcześniej, żeby zaoszczędzić czas. I miksujemy. Skończyłam. Piękny zielony kolor. Ten zapach. No i gotowe.
Na zdrowie. Chcecie poznać inne przepisy? Kliknijcie tutaj w link na górze. Przypominam Wam o tym, aby oznaczać nas hashtagiem Kuchni Lidla i o tym, że w każdy poniedziałek, środę i piątek, do znudzenia będę powtarzać, przybywamy do Was z nowymi przepisami, a o tym przypomni Wam subskrypcja. A i na sam koniec napiszcie mi w komentarzu, czy podobają Wam się takie wyzwania. Sami spróbujcie zobaczyć, czy w 60 sekund i 30 da się zrobić coś tak pysznego. Pa!